Siemaneczko, z tej strony Kuba dziewiętnaście zero pięć, a to jest pierwszy odcinek z Combat. Tak. To jest mój pierwszy filmik na kanale, oczywiście niektórzy wiedzą, że mi usunięto filmiki. I, i tak. Sobie y, powybieram, sobie zagram jakąś arenkę, może dwie. No. Chodzi o to, że tak jak jest w C S G O, trzeba rozbroić bombę i następnie jakby podłożyć. Robię, ja lubię być tutaj antyterrorystą. I teraz gdzie jest ta bomba? Chyba tu? Tak. Dobra, no to idziemy szukać przeciwnika. Polecimy tego pistoletu. Na pewno jest to jest. Tak. No krótki, mój filmik będzie trochę krótki, bo jak widzicie, godzina jest trochę późna. I tak nagrywam na nowym komputerze, więc jeszcze dzisiaj nagram możliwe, że odcinek z Minecrafta. I don't know, I don't know. Nie wiem, gdzie jest przeciwnik. Wiecie co? Robimy starą, starą, a dobrą taktykę. O. Akacza nie biorę. To już tam będzie wychodził u góry. I tak to się robi. Przepraszam, jakbym mało mówiła, ale muszę się trochę skoncentrować. Aha, czyli nie, no to, to nie ma sensu takie coś, takie granie. Ja mówię mało osób, a to tutaj może być jedna z moich ulubionych map. Nie wiem z tym.
Aj, aj, aj. Piękny gościu. Jakiś West. Ja szybko tutaj idę po snajperkę. Aj, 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 aj. Kurde. To mi się mnie nie ruszają. Pięknie. Ja wiem, że to nie ja trafiłem. I pamiętajcie, na tej mapie, jak byście chcieli tutaj pobiegnąć, to tutaj jest cały czas na spacji, bo tutaj łatwo można z snajperki oczywiście trafić. Właśnie. Aj. Brakło milimetry. Nie trafił. I tak to się robi. sto H P mam, więc i tak, no przepraszam, że mało mówię, ale nie mam jakiegoś tematu do poruszenia. Więc tak, ten filmik myślę, że się w sobotę rano ukaże. Więc trzy łapki, dwie łapki w górę i kolejny odcinek. To jest zbyt proste.
Też za niedługo planuję nagrać serię z C S G O, więc będzie się działo, więc odcinki będą tak gdzieś godzinne. A na serwerach to jest zbyt proste. No żeby na serwerach drugich no nikt nie grał. Mam pomysł. Oj tak. Widzę, że bomb, te bomby są nawet nawet. Tak, planujemy tak, serię, dwie serie z Minecrafta. No to teraz mamy w sumie jakieś dwie serie z Minecrafta. Jedna będzie na single, a jedna na, na multiplayer. Więc na multiplayer to będę się starał grać z innymi ludźmi, na przykład z widzami szczególnie, żeby pokazać, że nie są tak, tacy jak inni youtuberzy, że po prostu im chodzi o lajki i o to, żeby ludzie po prostu jak najwięcej oglądali tych odcinków, a mi chodzi o to, że się przy tym tylko bawię. Więc wiecie, mnie tam nie porusza na przykład sto tysięcy lajków, jak ktoś ma, a nie ma ilu tam, tam subskrypcji, bo naprawdę ja, ja szanuję takiego człowieka, co ma na przykład tam kilkadziesiąt tysięcy tych subów, więc no miał z pięć, miał z pięćdziesiąt lajków pod każdym filmem i się wściekał strasznie i prosił widzów, żeby właśnie tam wbijali te, te la, lajki. No a po prostu tam później widzowie, coś widziałem, że później, o, bo po prostu nie subskrybowali, bo po prostu jak pewnie no, nie podobało tam komuś, jak ten ktoś tam nagrywa. I mnie to naprawdę nie obchodzi. Mi, ja się przy tym dobrze bawię, ja nie wymagam lajków. Tak jak mówiłem, dwa lajki, kolejny odcinek, to jest bardzo mało. Bardzo mało, więc i tak będzie te dwa lajki w górę, ale i tak o, nie proszę was żebyście wcisnęli tą łapeczkę w górę czy w dół. Naprawdę. Bo mi na tym nie, nie zależy. Ja przy nagrywaniu się dobrze bawię, mogę sobie pograć z innymi ludźmi, a nie tylko mam, nie tylko sobie tak milczę w każdym graniu z kolegami. Oczywiście z kolegami to cały czas praktycznie gadam, bo na przykład jakaś akcja jest, więc wiecie, akcja się cały czas dzieje. Możecie też zadawać pod filmikiem jakieś pytania do, nie do Q and A, ale jakichś kolegów. Idę zabić. Po prostu możecie zadawać pytania do, no, na jakieś tematy, na które bym mógł y, odpowiedzieć, za które będą wam potrzebne, aby się zapoznać z moim kanałem. No. Więc no to, no to jak na razie teraz już nie mam tematu do poruszenia. Na singlu oczywiście jeszcze powiem, że bez game mode'a, bez kodów. Ja sobie wcześniej stworzyłem świat taki już testowy, żeby zobaczyć, jak tam wygląda, ale nic takiego nie robiłem. Mam y, jeszcze dzisiaj może ustawię tego licznik śmierci, żebyście to wszystko zobaczyli, jak to wygląda później. Więc tak to jest. Tak możecie narzekać w tych komentarzach, że dawno filmiku nie było, no ale nie miałem sprzętu do nagrywania. Teraz mam, widzicie, wszystko mi płynnie chodzi, a nie tak jak kiedyś, co na przykład nagrywałem z Margonem, to tak szatko, szatkowało, że po prostu takie minimalne opóźnienie było. I na przykład teraz w Minecrafcie mam sześćdziesiąt F P S, to myślę, że w trzydziestu F P S-ach na spokojnie bym mógł, że będę nagrywał. I tak. Jeszcze włączę sobie podczas, zaraz jak będzie mi się to renderowało, sobie włączę jeszcze um, nagrywanie na próbę, ile bym miał F P S-ów. F P S-ów podczas nagrywania z Minecrafta, bo tak jak widzę na kombacie mi nic y, nie przycina. I się z tego bardzo cieszę.
Jest jakiś kolega. Myślę, że w następnym odcinku z Kombata postaram się to załatwić, aby no, żebym z, z jakąś ekipą przyjaciół zagrał albo z wami. I też można. To jest naprawdę. Możemy stworzyć jakiś pokój, ludzie będą mogli dobijać i tak to będzie. O, teraz ładny headzik. Na pewno na moim kanale będzie, jak będę nagrywał C S G O, na pewno nie będzie jakieś mini opening skrzynek. Uuu. Ej. No. Myślę, że tyle wystarczy jak na pierwszy odcinek. Także yo, do zobaczenia w następnym odcinku.